Witajcie, dzisiaj prezentujemy kolejne auto, jest to Ford Mondeo M K cztery, wyprodukowany w dwa tysiące siódmym roku, wyposażony w silnik benzynowy o pojemności dwóch litrów, manualna skrzynia biegów. Jak widać wizualnie samochód w dobrym stanie, lakier zadbany, nie widać korozji czy jakichś większych uszczerbków lakierniczych. Technicznie samochód również prezentuje się bardzo dobrze, jedzie bez żadnego problemu. Podczas jazdy nie słychać żadnych niepokojących dźwięków. Standardowo dajemy półroczną gwarancję na silnik oraz skrzynię biegów, ograniczoną przebiegiem do pięciu tysięcy kilometrów. Wnętrze również zadbane, wszystkie elementy wyposażenia sprawne. Samochód został przygotowany do sprzedaży dzięki wyligany kropka p l Auto Detailing Poznań, także serdecznie zapraszamy do sprawdzenia ich oferty. Zapraszam również, również do subskrypcji naszych kanałów. Nie wszystkie auta trafiają na Otomoto, także warto być na bieżąco. Między innymi na TikToku, Facebooku, YouTubie, Instagramie. Serdecznie zapraszamy, trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.